Pomiar natężenia pola elektromagnetycznego w tramwaju PESA 122 NAL Swing. To są chyba najnowsze nabytki łódzkiego MPK. Pomiar będzie wykonywany w kilku punktach tramwaju. Tramwaj w tej chwili hamuje i zaraz się zatrzyma na przystanku. Ten pomiar jest wykonywany nad tylną osią, jeżeli tak to można powiedzieć, nad tylnym wózkiem. W tramwaju są trzy wózki i to w tej chwili jest pomiar nad tylnym wózkiem. Jest takie podwójne siedzenie, gdzie się siedzi naprzeciwko siebie i na jednym z tych siedzeń jest położony miernik. Dłuższy pomiar, który teraz widzimy na przystanku, pozwala sprawdzić, jakie jest natężenie pola elektromagnetycznego tła. Teraz tramwaj oczywiście rusza. Jak widać, mierzona jest tylko składowa magnetyczna. Jedynka oznacza przekroczenie zakresu pomiarowego tego miernika. Tutaj tramwaj osiągnął prędkość warp. Te tramwaje ponad 60 km na godzinę na prostych odcinkach, dłuższych prostych odcinkach osiągają. Tramwaj wyszedł z warp. Sprawdzę teraz natężenie pola elektromagnetycznego przy podłodze, czyli troszkę niżej. Ponownie pomiar pozwalający uzyskać takie neutralne wskazania i tramwaj przyspieszy. Dłuższy pomiar wskazań pozwala zorientować się, czego można oczekiwać. Teraz zmienię miejsce miernika. Miernik przeniosłem nad środkowy wózek, czyli w tej chwili znajduje się po środku tramwaju. Tramwaj przyspiesza. Wskazania są inne, ale zdaje się, nie jestem tego pewien, że nad tym wózkiem, bądź właściwie to w tym wózku, nie ma silników. Tramwaj jest napędzany czterofazowymi asynchronicznymi silnikami prądu przemiennego. Łączna ich moc to jest 420 kW. Tak, i wskazania ewidentnie udowadniają, że nad środkowym wózkiem silników nie ma.
Te pomiary wymagają cierpliwości. Nie da się uzyskać jednoznacznego odczytu natychmiast. I ponownie przenoszę miernik niżej, ponieważ natężenie pola jest silnie zależne od umiejscowienia tego miernika, od odległości od źródła. I tutaj już zupełnie inny odczyt. Dużo silniejsze pole. Chciałem włączyć oświetlenie, niestety wyłączyłem miernik.
Lwarska, Dąbrówki.
I ponownie zmienię miejsce pomiaru. Tym razem jest to pojedyncze miejsce przy takiej szklanej szybie po lewej stronie wagonu, ponieważ ten tramwaj składa się z jednego wagonu. Jest pięcioczłonowy, ale pojedynczy. Czyli w tej chwili pode mną i pod miernikiem nie ma żadnych kół, nie ma wózka. Co nie znaczy, że nie ma tam jakichś urządzeń. W sumie cały tramwaj to jedno wielkie urządzenie elektryczne. Tak. Odczyty z miernika pozwalają zorientować się wcześniej, nim słuch to udowodni, co się dzieje z tramwajem. Tramwaj ruszył. I ponowna zmiana umiejscowienia miernika, tym razem nad przedni wózek.
Dąbrówki.
Na samym początku pojazdu znajduje się w tej chwili miernik, też przy podwójnym miejscu, tam gdzie nad kołami są siedzenia skierowane naprzeciwko siebie. I widać, że w pojeździe jest odzyskiwana energia podczas hamowania.
Lwarska, Dąbrówki.
Prawdopodobnie, bo inaczej musiałaby być wytracona na jakimś obciążeniu na rezystorach zewnętrznych, jak to było chyba w starszych modelach. Tutaj prawdopodobnie jest odzysk do sieci zasilającej tramwaje. Tak czy inaczej silniki są aktywnie wykorzystywane do hamowania. Będzie to można za chwilę zaobserwować. Tramwaj teraz ruszy.
Stabilizuje się prędkość, odczyty się trochę zmniejszyły. Przeniosę teraz miernik na siedzenie i tramwaj hamuje. I ponownie duża wartość natężenia pola magnetycznego, czyli silnik jest wykorzystywany do hamowania.
Hetmańska. Zakładowa.
I teraz trzeba chwilę poczekać na dokończenie pomiaru na wysokości siedzenia, siedziska. W ten sposób trzy główne punkty, a tak naprawdę cztery punkty w tramwaju zostały sprawdzone. Jeszcze krótko o samych tramwajach z roku 2015. Jak wspominałem, wagon pięcioczłonowy, jednokierunkowy, niskopodłogowy, PESA 122 NAL Swing, miejsc siedzących 40, stojących 167, 5 osób na metr kwadratowy. I to wszystko, o czym chciałem teraz powiedzieć.